Siema, jestem Birut, to jest kolejny odcinek na moim kanale, no i dzisiejszy odcinek jest pomysłem widzów z Discorda, oczywiście zapraszam, strefa karier, no i jest to odcinek o szkółce juniorów, jak rozwijać juniorów, jak najlepiej ich szukać, jak je wybierać, co robić, aby w pełni wykorzystać ich potencjał. No właśnie to e, chciałbym przedstawić Wam w dzisiejszym odcinku, ale zanim to, to chciałbym poprosić Was o subskrypcję, ponieważ obecnie mamy trzy tysiące osiemset subskrypcji około, także chciałbym jak najszybciej dobić do czterech tysięcy, także mam do Was prośbę, po prostu zostawcie subskrypcję, no i myślę, że możemy zaczynać odcinek. Na pewno większość z Was wie, jak korzystać ze szkółki juniorów, z kadry juniorskiej i tak dalej, ze scoutów. No jak widzicie, jesteśmy w biurze, no i chciałbym dzisiaj po prostu Wam pokazać, jak sprawić właśnie, żeby ci średni zawodnicy ze szkółki stawali się właśnie takimi totalnymi koksami po dziewięćdziesiąt overalla. Po prostu chciałem Wam pokazać dzisiaj parę wskazówek, których ja używam i które może Wam się przydadzą. Także zacznijmy od kadry juniorskiej. Tutaj oczywiście mamy scoutów, mamy możliwość zatrudnienia trzech scoutów. Ja tutaj, jak widzicie, mam najlepszych, pięć na pięć. No ale mam tutaj jeden wolny slot. No i właśnie, chciałem Wam pokazać, jak tutaj to wygląda. Także zatrudnij skauta. No i mamy pierwsze co? U góry doświadczenie. Im bardziej doświadczony scout, tym więcej piłkarzy znajdzie. No a jeśli chodzi o ocenę, no to scout lepiej oceniający umiejętności piłkarzy znajdzie lepszych zawodników, czyli doświadczenie tutaj y, wpływa na ilość znajdywanych piłkarzy, a ocena wpływa na jakość tych piłkarzy, czyli po prostu na ich wyższy overall, potencjał i tak dalej. No ale właśnie dlatego najlepiej postawić na skauta pięć na pięć, chociaż jeżeli brakuje Wam pieniędzy, no to tutaj już musicie indywidualnie wybrać, czy wolicie więcej zawodników, czy zawodników mniej, ale lepszych. No i co? Ja zatrudniam sobie tutaj pana Ole Fischera, yy, oczywiście. No i mamy tutaj mapę świata, no i jak widzicie po prawej stronie mamy koszt dziewięciomiesięcznego scoutingu u skauta pięć na pięć. Koszt w Europie Południowej, Północnej, Środkowej i Ameryce Południowej wynosi trzysta sześćdziesiąt tysięcy. Oznacza to, że w tych regionach szansa na znalezienie bardzo dobrego juniora jest większa niż w regionach typu Ameryka Północna czy Afryka lub reszta Europy, których koszt scoutingu jest wart sto osiemdziesiąt tysięcy. Jeśli chodzi o Azję i Australię, no to jest to jeszcze tańsze, no i tutaj szansa na znalezienie dobrego juniora jest jeszcze mniejsza, no i tak naprawdę nie ma różnicy, czy wyślecie skauta do Belgii, czy do Austrii, czy do Francji, tutaj szansa jest taka sama. Jedyne co się liczy, to właśnie te ceny, ceny scoutingów na po prostu kilka miesięcy. No jak widzicie, mamy tutaj dwukrotnie mniejszy koszt, także po prostu będzie mniejsza szansa na znalezienie dobrego juniora. No i wyślijmy sobie przykładowo skauta do Europy Środkowej, do Szwajcarii na dziewięć miesięcy. Mamy tutaj różne typy, to już zależy, jakiego zawodnika szukacie. Mocny w obronie, no to oczywiście będzie jakiś defensywny zawodnik. Mamy również napastnik, no to wiadomo, będzie to zawodnik ofensywny, także tutaj mamy różne typy. Ja dam sobie po prostu dowolny. No i miesiąc minął, dostaliśmy trzy raporty zwiadowcze od naszych scoutów. Zacznijmy od pana Fischera. No i oczywiście nie ukrywajmy, większość juniorów, tak jak ten, będzie do wyrzucenia. Niska wartość, co oznacza po prostu niski overall oraz bardzo niski potencjał tutaj po prawej.
sześćdziesiąt dwa osiemdziesiąt cztery, no jest to zawodnik, który jest po prostu do wywalenia, nawet jak jesteście w najgorszym klubie świata, on się po prostu nie przyda. Tak samo z panem Benjaminem Michelem, on właściwie jest jeszcze gorszy, no ale mamy tutaj Lucas Bindena, bardzo fajny przykład. Zobaczmy na potencjał, osiemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt cztery. Bardzo obiecujący zawodnik, jeśli chodzi o potencjał. Zobaczmy ocenę ogólną pięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt pięć, tym bym się do końca nie sugerował, bo ważniejsza jest wartość zawodnika, milion trzysta, co oznacza, że po prostu będzie mieć to sześćdziesiąt overalla, myślę około, także myślę, że można go wziąć do zespołu i zobaczyć po prostu, co z niego będzie po zmianach pozycji i tak dalej. No i mamy raport zwiadowczy z Czech, oczywiście jest to reszta Europy, także jest to właśnie ten obszar, który jest po prostu tańszy, no co równa się właśnie z gorszymi juniorami, aczkolwiek tutaj widzimy Libora Maresza. No i oczywiście, jeżeli jesteście w samym zespole, to taki chłop mógłby być jak najbardziej przydatny, no można mu zmienić pozycję i sprawdzić, co z niego będzie, no i zresztą zrobimy to, aczkolwiek ja, będąc już w dobrym klubie, nie biorę takich juniorów i stawiam sobie próg tak mniej więcej od miliona. Mamy bardzo fajny przykład, bramkarz milion dziewięćset. Bramkarze mają zaniżone wartości, to znaczy, jeżeli bramkarz jest wart dwa miliony, to prawdopodobnie będzie mieć więcej overalla niż zawodnik z pola, który również będzie wart tyle samo. Także tego pana weźmiemy, bardzo fajny potencjał i wartość. No i myślę, że coś może z niego być, aczkolwiek z bramkarzem jest taka wada, że nie można zmieniać im pozycji. Jesteśmy w Belgii, mamy pana, który ma ocenę ogólną pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt dziewięć, całkiem przyzwoicie, ale jak widzicie, potencjał jest już fatalny, a także jego wartość jest fatalna, także patrzcie na wartość, bo ona bardzo dużo tutaj mówi. No ta wartość powinna chociaż zakręcić się koło miliona, żeby w ogóle był sens takiego zawodnika brać. Mamy Williama Hermansa, milion sześćset wartości, dobry potencjał, oczywiście bierzemy go i zobaczymy, co z niego będzie. No i tutaj ponownie kolejny zawodnik, Julian Marshall, pozycja, jak widzicie, może grać na środkowej pomocy, może grać na cofniętym napastniku oraz grać na prawym skrzydle, także zobaczymy. Oczywiście w grę wchodzi także zmiana pozycji, więc nawet jeżeli zawodnik nie ma odpowiedniej wartości, ale ma wysoki potencjał, warto go wziąć, przetestować, zobaczyć, czy po zmianie pozycji po prostu będzie to wyglądać lepiej. Jesteśmy w szkółce juniorów. Oczywiście tutaj juniorów jest troszkę dużo, ponieważ brałem wielu, nawet takich, którzy nie do końca się w zespole sprawdzą, ale zobaczymy. Chciałbym jeszcze nadmienić, że nawet jeżeli zawodnik ma bardzo wysoki overall jak na juniora, na przykład siedemdziesiąt jeden, ale ma niski potencjał, przykładowo osiemdziesiąt jeden, no to taki zawodnik raczej się mocno nie rozwinie, nawet z dynamicznym potencjałem nie rozwinie się do dziewięćdziesięciu, będzie mu z tym bardzo ciężko i uważam, że takiego zawodnika lepiej sprzedać albo po prostu wyrzucić i postawić na takich, którzy mają wyższy potencjał, bo w mojej opinii potencjał, jeśli chodzi o szkółkę juniorów, jest ważniejszy, no bo tacy zawodnicy mogą się po prostu lepiej rozwinąć. Bardzo ważną kwestią juniorów jest plan rozwoju oraz zmiana ich pozycji. Jak widzicie, tutaj nie wszyscy mają plan rozwoju, mają plan zrównoważony, co oczywiście nie może tak wyglądać, trzeba te plany rozwoju zmieniać. Ja daję plany rozwoju takie, które są po prostu najkrótsze, czyli tutaj jest dziewięć tygodni, daję mu to, lecimy dalej. Mamy tutaj oczywiście pana Martina Nysa, również szukam najkrótszego planu, no i daję mu dziesięć tygodni. Dalej mamy właśnie Vanakera, no i tutaj postanowiłem zmienić mu pozycję z S P D na S O. Zobaczmy, czy to przyniesie w ogóle jakikolwiek skok oceny ogólnej.
No i mamy plus jeden, nie jest to duży skok, ale zawsze coś. No i dajmy mu jeszcze plan rozwoju, oczywiście jak najkrótszy, dziesięć tygodni. Czasami oczywiście jest tak, że jest krótki plan rozwoju, na przykład właśnie trzy tygodnie, ale niekoniecznie chciałbym, żeby dany zawodnik szkolił się w tym kierunku. Przykładowo wolałbym, żeby ten zawodnik ćwiczył bardziej strzały i pracowito coś w ataku, dlatego daję mu dłuższy plan rozwoju, żeby po prostu ukierunkować go w odpowiednią stronę, po prostu w stronę, w której chciałbym go widzieć, bo na przykład chciałbym po prostu, żeby był bardziej ofensywnym zawodnikiem. No ale dobrze, sprawdźmy zawodników, którzy mają zrównoważony plan rozwoju. Są to zawodnicy, których oczywiście dodaliśmy do szkółki. No i mamy pana Zbindena, jak widzicie, prawy skrzydłowy, ale ma bardzo wysokie strzały jak na swoją ocenę ogólną, dlatego moim zdaniem warto dać go na środek ataku albo na atak nawet. No i zobaczmy, mamy, ma tutaj bardzo dużo strzałek do góry, aż siedem, e, także to jest właśnie jeden z wyznaczników, czy dany zawodnik powinien iść w tym kierunku, czy nie. Spróbujemy, dajmy mu napastnika i zobaczymy, co po prostu z tego będzie. Zakończony rozwój, można już tutaj zmienić pozycję naszych zawodników. No i zobaczmy, pan Marshall, e, zmiana pozycji na napastnika, dała plus jeden, tylko plus jeden, ale to oczywiście jest zawsze coś. No i teraz znajdźmy mu odpowiedni plan rozwoju. W sumie ten jest git najkrótszy. No i mamy Lukę z Bindena, ciekawe nazwisko swoją drogą, zobaczmy. Zmieniamy mu pozycję na napastnika, no i dostaje aż plus dwa, całkiem fajnie. Oczywiście zdarzały się większe rozwoje, nawet plus dziewięć, takie również istnieją, no ale to jest na zasadzie, jeżeli zmienimy środkowego obrońcę na napastnika, tak też się zdarza, no i czasami zawodnik, który ma pięćdziesiąt osiem, dostanie sześćdziesiąt siedem. No ale dobrze, możecie się zapytać, kiedy brać zawodnika do składu seniorskiego, kiedy brać go do podstawowej drużyny, nawet jeżeli ma właśnie bardzo fajny potencjał, jak tutaj pan Liam Marechal, dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt cztery, chyba lepszego nie da się mieć. Jeżeli nie ma takich szans, żeby zawodnik grał, no to nie ma sensu brać go do podstawowego składu. Dlaczego? Ponieważ jeżeli zawodnik nie zagra no około siedemdziesiąt do sześćdziesięciu procent spotkań, to prawdopodobnie spadnie mu potencjał, po prostu. Nawet jeżeli overall mu wzrośnie, chociaż nie wzrośnie mu pewnie więcej niż w szkółce, no to spadnie mu potencjał, spadnie mu status na przykład właśnie z ma potencjał, by stać się wyjątkowym, na wykazuje wielki potencjał. Po prostu zawodnik będzie się gorzej rozwijać, także zostawiajcie zawodników, aż zaczną marudzić, aż dostaniecie wiadomość, że dany zawodnik chce opuścić szkółkę juniorów i dostać się do podstawowego składu, no i wtedy dopiero bierzcie zawodników, jeżeli nie macie pewności, że oni będą grać. Jeżeli macie pewność, że zawodnik będzie grał sporo, no to bierzcie go i dawajcie mu dużo szans do gry, żeby się rozwijał. No ale dobra, o co chodzi mi z tymi statusami? Jak widzicie, mam zawodnika Gabina Gujona, napastnik z Francji, no i ma status tutaj po prawej, dobra inwestycja na przyszłość. No i to oznacza, że ten zawodnik ma widełki potencjału od osiemdziesięciu sześciu do dziewięćdziesięciu. Oczywiście pomoże mu jeszcze z rozwojem dynamiczny potencjał, więc ważne jest, by on po prostu sporo grał, no i wtedy dopiero lepiej się rozwinie. Mam również Drisa Vermeerscha, no i jak widzicie, overall aż o trzy większy, ale jego status to wykazuje wielki potencjał, co oznacza, że widełki jego potencjału to osiemdziesiąt osiemdziesiąt pięć, ale mam również Sebastiana Garniera, ma potencjał, by stać się wyjątkowym. To oznacza, Że jego potencjał to dziewięćdziesiąt jeden plus, więc naprawdę gwiazda. No i tutaj mamy praktycznie pewność, że ten zawodnik rozwinie się właśnie do okolicy dziewięćdziesięciu, no ponieważ już ma bardzo wysoki overall, więc raczej nie przystopuje. Jeżeli miałby sześćdziesiąt dziewięć overall i właśnie taki status i on by nie grał, to ten status z roku na rok by spadał, aż w końcu jego potencjał nie byłby dziewięćdziesiąt jeden plus, a na przykład osiemdziesiąt trzy. Także warto tych juniorów zostawiać w szkółce juniorów, a jeżeli już bierzecie go do podstawowego składu, no to wyślijcie go na wypożyczenie, tak jak ja wystawiam swoich juniorów, jak widzicie tutaj Rivas, Martin. Jak widzicie, mam okienko transferowe, no i chciałbym wam zaprezentować ostatnią rzecz w tym odcinku, a jest to bug z wypożyczeniem. Jak to działa? Zacznijmy od przeniesienia sobie kilku zawodników do składu seniorskiego, tak po prostu, żeby eksperymentować, żeby pokazać wam, jak właśnie działa ten bug. Normalnie bym ich nie przeniósł, ale mówię, robię to w formie eksperymentu, także zobaczymy. Ok, przeniosłem kilku zawodników do składu seniorskiego, no i teraz ich wypożyczmy wszystkich, żeby pokazać wam, o co chodzi. No a przy okazji chciałem wam pokazać, że ten ziomek nagle z dnia na dzień na wypożyczeniu skoczył o chyba plus sześć overalla, także dziwna sprawa, no ale brawo dla pana Szarera, bo fajnie się rozwinął. Także to jest przykład, że warto dawać zawodnika na wypożyczenie, no bo jak widzicie plus sześć w tak naprawdę jeden sezon, no i może ten overall mu jeszcze urośnie, no i naprawdę serio, no warto ich wypożyczać, a nie zostawiać w składzie seniorskim. Jesteśmy w centrali składu, mamy pana Dawida Devosa, Davida Devosa, nieważne, no i ma on sześćdziesiąt pięć overall, no i jest na wypożyczeniu w Barnsley. Co trzeba z nim zrobić? Od razu zakończyć wypożyczenie, no i jak widzicie overall urósł mu o jeden, ok, może nie dużo, ale zawsze coś. No i teraz wypożyczamy go jeszcze raz, on sobie pójdzie jeszcze raz na wypożyczenie i rozwinie się jeszcze bardziej, no a tak oto w jeden dzień overall skoczył mu o plus jeden, no a czasami te skoki są nawet o trzy. Generalnie nie mamy wystarczającej liczby wypożyczonych juniorów, więc chciałbym wam pokazać jeszcze ten przykład z wypożyczeniem na tutaj Armelu Bella Koczapie. Odwołajmy, no i mamy plus dwa, także więcej, plus dwa, bardzo fajny rozwój. No i jeżeli go nie potrzebujemy, to możemy jeszcze raz go wypożyczyć, albo po prostu ogrywać go w naszym składzie. Mamy tutaj jeszcze wypożyczonego Natana Telle, zakończmy wypożyczenie, no i jest plus dwa, także łącznie ma już plus trzy, bardzo fajny rozwój, no i z sześćdziesięciu ośmiu na siedemdziesiąt jeden tak naprawdę w, w dwa miesiące jakoś. No i to działa tak samo z juniorami, identycznie, po prostu nie mam ich wystarczająco. W każdym razie, jeżeli możecie, no to wypożyczcie. Jeżeli zawodnik marudzi wam już, że chce iść do składu seniorskiego, a wy wiecie, że nie będzie grać, to wypożyczcie go właśnie w ten sposób. Czyli cofnijcie jego wypożyczenie, no i jak wróci z lepszą oceną, no to wypożyczcie go jeszcze raz i zostawcie na rok czy dwa, czy tam ile potrzebujecie. No i co, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Przypominam jeszcze raz, lecimy po cztery koła, także zostawcie subskrypcję, no bo brakuje tam niecałych dwustu subów. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Kolejny poradnik na moim kanale. Jeżeli tak, to oczywiście łapeczka w górę. No i może macie jakiś pomysł na poradnik, napiszcie w komentarzu. A ja lecę już, siemano.